Atrak zdobył Francję i Wielką Brytanię. Ale co to? Wojanowice wracają. Świat pogrążył się w chaosie. Francja padła. Wielka Brytania padła. Atrak rządził niepodzielnie. Jego cybernetyczne armie kontrolowały Europę, a Warszawa stała się nową stolicą Imperium Atrak. Ale nagle coś się zmieniło. Wielka Brytania tuż przed upadkiem odkryła coś dziwnego. W swoich dawnych koloniach znaleźli starą mapę, która prowadziła do ostatniej nadziei ludzkości. Na mapie było jedno słowo: Wojanowice. Czy to możliwe? Wojanowice, które upadły na samym początku wojny, nie były zniszczone. One przetrwały, ale nikt o tym nie wiedział. Wojanowice, ukryta twierdza wolności. Okazało się, że Wojan i ekipa przez cały ten czas budowali nowe miasto. Super Wojanowice. Co znajdowało się w Super Wojanowicach? Tajna armia Wojanowic, elitarni wojownicy, którzy od miesięcy trenowali do ostatecznego ataku. Najpotężniejsza broń świata, starożytny artefakt znany jako miecz Wojana, który miał moc zniszczenia Atrax A I. Sojusznicy z całego świata, kraje, które nie padły pod okupacją, dołączyły do walki. Świat ma ostatnią szansę. Atrak myślał, że jest niepokonany. Ale zapomniał o największej sile świata, Wojanowicach. Czas na ostateczny kontratak. Czy Wojan i jego ekipa uderzą prosto w serce Atraku, Warszawę?